Witam, drogie barany, przychodzę z Waszym odczytem na najbliższy miesiąc, czyli od 12 stycznia do 12 lutego, żeby było sprawiedliwie, tak jak przy innych znakach, okrągły miesiąc. Zapraszam Was od razu na ascendent i księżyc, bo tam również macie informacje dla siebie, które mogą uzupełnić Ci to, co masz tutaj powiedziane, albo wręcz Twoje rezonowanie będzie większe w tym miesiącu właśnie z tamtymi znakami. Moi drodzy, zaczynamy w takim razie. Pierwsza informacja jest taka, że nie powiedzie się jakaś rozmowa, na którą będziesz liczył. I teraz tak, albo już wiesz, o jakiej rozmowie ja mówię, albo jeszcze tego nie wiesz, bo to w międzyczasie w przeciągu miesiąca wyjdzie. Taka sytuacja, taka rzecz. Więc generalnie jakaś rozmowa może się nie powieść po Twojej myśli, ale też może być tak, że na przykład będziesz chciał kogoś do czegoś przekonać, nawet merytorycznie, wiecie, na argumenty, ale się nie da. Dlatego, że argumenty będą albo źle dobrane, albo po prostu będziesz miał do czynienia z twardym, mocnym przeciwnikiem, którego nie jest tak łatwo do czegoś przekonać, no już tak powiedzmy. Mogą być to rozmowy na różnej płaszczyźnie, czy uczuciowej, czy osobistej, czy zawodowej, więc generalnie nie będę tutaj wymieniać, bo tak naprawdę może się to tyczyć wszystkiego, bądźmy szczerzy, to jest czytanie kolektywne, jakby nie patrzeć. Dobrze, też jest powiedziane, że kolejna informacja jest taka, że niektórzy sobie uzmysłowią, że ich związek potrzebuje pracowania nad nim. Czyli może być tak, że zobaczycie, że macie w swojej relacji niedociągnięcia, czy tam w małżeństwie, czy tam w narzeczeństwie, w zwykłej takiej relacji i zaczniecie tutaj dostrzegać, że żeby w związku było dobrze, to trzeba coś naprawić albo starać się, żeby wszystko wróciło na jakieś tam dawne tory. Natomiast no wiadomo, że na to, żeby było lepiej, trzeba czasu. To nie jest tak, że za pstryknięciem palca już będzie dobrze, bo ty przez tydzień pracowałeś nad relacją, tylko niekiedy trzeba bardzo dużo czasu, więc dużo osób w połowie drogi się zniechęca, bo nie chce im się czekać, tak? Albo uważają, że jakby coś miało się udać, to już by się udało. Nie do końca. Wiecie, walka o związek, bo tutaj też może być u niektórych walka o związek, nawet może być tak grubo. Natomiast walka o związek trwa i potrzebuje wysiłku i wyrzeczeń, więc to nie jest takie łatwe, jak może się wydawać. Kolejna informacja jest taka, że w tym miesiącu omawianym wpadniesz na pomysł, jak wyjść z jakiegoś rozdroża albo z jakiegoś dualizmu w waszym życiu. I generalnie powiedziałabym, że ten pomysł może się okazać dobry i może właśnie ten pomysł sprawić, że już w Twoim życiu dualizmu nie będzie, albo nie będzie takiego stania na rozdrożu, bo coś się rozwiąże, bo coś poprzez ten pomysł załatwisz albo coś po prostu uda się naprostować. Natomiast też widzę barany, które tak naprawdę mają związek dodatkowy, czyli w domu mąż albo żona, a dodatkowo kochanek, kochanka. No to tutaj powiem szczerze, że tutaj ta dwutorowość będzie cały czas funkcjonowała przez najbliższy miesiąc i powiem szczerze, że nie do końca będziesz wtedy przy takiej sytuacji zastanawiał się, kogo wybrać i tak dalej, bo w ogóle nie będą to kwestie, które będą Cię obchodziły. Będziesz po prostu podchodził do tego jako już do jakiejś normy i rutyny w Twoim życiu i nie będzie tutaj w Twoim mniemaniu potrzeby wyboru. Dobrze, co my tu jeszcze mamy? Mamy też informację, że w niektórych relacjach może być brak równowagi w dawaniu i braniu, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie, więc to nie musi być tak, że to Ty się starasz, a żona nie. To może być tak, że to ona się stara, a Ty nie. Więc generalnie tutaj też widzę związki, które pracują nad czymś, co się zadziało po zdradzie. Czyli któreś z Was zdradziło i teraz jak gdyby daliście sobie drugą szansę i pracujecie nad tym, żeby wszystko wróciło do normy. Jeżeli nie ma takiego wątku, to powiem szczerze, że albo baran, albo partner, partnerka barana bardzo cierpią, znaczy bardzo, po prostu cierpią i przeżywają, że między Wami nie jest już tak, jak było, tylko mogą tego w ogóle nie mówić. Kolejna informacja jest taka, że jakaś bratnia dusza w Waszym życiu się pojawi w tym miesiącu, natomiast jest jakakolwiek znajomość z tą bratnią duszą jest przeniesiona w czasie, rycerz powietrza. To jest odgórnie zrobione, dlatego że tu jest konkretna informacja, że ta bratnia dusza odegrałaby jakąś rolę w Twoim życiu wcześniej, czyli teraz w styczniu, ale jest to przesunięte w czasie z różnych względów, z różnych okoliczności i sytuacji, które na to wpłynęły z zewnątrz. Więc generalnie powiedziałabym, że ta bratnia dusza jeszcze przyjdzie i ta bratnia dusza jeszcze się zaznaczy w Twoim życiu, ale to będzie nieco później. Kolejna informacja jest taka, że ktoś się boi o stabilizację finansową. Znaczy no wy, niektórzy z Was boją się o stabilizację albo finansową, albo małżeńską. Czyli tutaj jak gdyby albo obawiasz się, czy Ci starczy do pierwszego i czy po prostu pieniądze, które masz na koncie, przyniosą Ci dobrobyt i przyniosą Ci stabilizację finansową na przyszłość, albo obawiasz się o to, że Twoje małżeństwo może nie przetrwać. Więc moi drodzy, zarówno jeden, jak i drugi wątek jest możliwy, ale tutaj rzeczywiście jest duże martwienie się takimi dwoma aspektami, albo tym, że Wasze małżeństwo może być zagrożone tym, że się zakończy, albo obawiasz się tak przyszłościowo o swoją sytuację finansową.
Tu też jest powiedziane, że baran w najbliższym miesiącu dość mocno będzie patrzył na swoje zdrowie i na swoje samopoczucie. Czyli tak jakbyś doszedł do wniosku, że chcesz teraz, nie wiem, zdrowo się odżywiać, zdrowo funkcjonować, albo po prostu będziesz skupiał się na konkretnej rzeczy, jeżeli chodzi o Twój organizm. I widać, że rzeczywiście tutaj baran bardzo solidnie i mocno skupia się na tym, żeby albo poprawić swoje zdrowie, albo żeby ulepszyć, tak, czy kondycję, czy cokolwiek. Ale jest bardzo mocno na tym skupienie. Dobrze, co my tutaj mamy? Zagrożenie macie pazia ziemi, a szansę macie arcykapłankę. W zagrożeniu masz informację, że Twoje dzieci, jeżeli masz nastoletnie dzieci oczywiście, będą sprawiały kłopoty, jakieś tam problemy, albo będą miały kłopoty i problemy i Ty będziesz musiał im w tym pomóc. Albo w paziu ziemi jest powiedziane, że Twoje dziecko może nagle Ci oznajmić, że jak gdyby zrywa ze szkołą, tak? Że kończy szkołę, że tak naprawdę już dalej nie będzie kontynuowało nauki. Natomiast w szansach macie arcykapłankę. Arcykapłanka mówi o tym, że jakaś tajemnica, na której zależało Ci, aby nie wyszła na światło dzienne, może rzeczywiście na te światło dzienne nie wyjść. Czyli tutaj jak gdyby możesz mieć zapewnienie, że ważna dla Ciebie rzecz, która nie powinna wyjść na powierzchnię, nie wyjdzie przynajmniej w tym miesiącu, a co później to nie wiem. Natomiast szansą też jest doskonała intuicja, moi drodzy. Arcykapłanka jest to intuicja, która jest na wagę złota w tym momencie akurat, bo to jest wpływ okresowy na ten miesiąc i warto by było z niej korzystać, dlatego że dużo rzeczy możesz sobie ułatwić albo pozałatwiać, jeżeli będziesz współpracował ze swoją intuicją. Oczywiście intuicja zawsze jest nam przychylna i pomocna i zawsze jak gdyby jest tą, której należałoby słuchać, ale tutaj ewidentnie w tym omawianym miesiącu jest ona jak gdyby na najwyższym poziomie, albo wasze połączenie z tą intuicją będzie nieskazitelne na najwyższym poziomie. W ten sposób też możemy to interpretować i rozumieć. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Przed chwilą jeszcze na moim kanale pojawił się koziorożec na styczeń 2024, więc jeżeli ktoś ma na przykład ascendent i księżyc w tym znaku, to oczywiście zapraszam do obejrzenia. Albo macie, nie wiem, swojego partnera czy męża spod tego znaku, czy dzieci i jeżeli chcecie obejrzeć i zobaczyć, co tam o nich mówią, że tak powiem, No to też możecie jak najbardziej sobie obejrzeć ten filmik. Moi drodzy, na moim kanale dzisiaj też ukazał się filmik, czy tam ukaże się, bo nie wiem, który pierwszy będzie sprawdzony przez YouTube, ale będzie jeszcze filmik, czy los na nowo Was połączy z tą konkretną osobą, o której myślisz albo którą po prostu sobie w głowie przywołasz, tak? Czy losowo zostaniecie połączeni? Losowo, czyli czy los jeszcze ma dla Was jakieś razem oczywiście sytuacje i zdarzenia do przejścia. Na tej zasadzie robiłam ten odczyt, żeby od tej strony to wszystko posprawdzać i zobaczyć, czy los rzeczywiście jeszcze ma na Was jakiś wspólny plan. Dobrze, moi drodzy, w takim razie to by było na tyle. Pozdrawiam, Oliana.